Dobrze, no to teraz zostało trochę czasu, to mogę się podzielić moimi doświadczeniami. Przede wszystkim najpierw chciałabym Państwu wytłumaczyć moją sytuację. Najpierw uczyłam się chińskiego na sinologii w Poznaniu i to dało mi naprawdę bardzo dobrą podstawę języka. Bo przez 4 lata nauki uczyłam się dosyć intensywnie, jak każdy student sinologii i dzięki temu powiedzmy na tym czwartym roku byłam w stanie zdać HSK na poziomie 6. Ale to wszystko jest takie mało wymierne, no bo wszystko zależy od tego, <laughs> każdy ma inną sytuację życiową. Potem studiowałam przez rok, byłam na programie językowym w Pekinie i następnie zrobiłam magistra na BNU, Beijing Normal University, z filozofii chińskiej. Potem miałam przerwę na trochę pracy w Polsce, w różnych firmach, tłumaczenia i tak dalej, ale ostatecznie zdecydowałam się na doktorat, który właśnie teraz powoli ukończam, też z filozofii chińskiej. I tutaj zdawałam HSK i tutaj zdawałam TOCFL. To głównie ze względu na wymagania uczelni, ponieważ uczelnie na Tajwanie nie przyjmują HSK-a, tak Państwu powiem. Mi się udało prześlizgnąć, jak zdawałam na doktorat, ale z takim założeniem, że w końcu tego TOCFL-a zdam, bo tylko takiego rodzaju egzamin językowy jest uznawany tutaj. Także to jest konieczność, jeśli chcą Państwo studiować tutaj. Jeśli chodzi o naukę chińskiego, no to nauka wszystkiego, to znaczy pisania, czytania, wymowy, konwersacje, no i za pomocą różnego rodzaju takich przyjemniejszych mediów, czyli oglądania jakichś filmów, jakichś dram, czy tam słuchania piosenek chińskich, wszystko, co się da. Moim zdaniem dzięki takiego rodzaju jakby takim totalnym zagłębieniu się w języku można go bardzo szybko się nauczyć. Nie wiem, jak to wygląda teraz, jeśli chodzi nie tyle o uczelnie w Polsce, ale też instytuty Konfucjusza, czy też jakieś prywatne szkoły, jeśli chodzi o pisanie znaków. Tak, wiadomo, teraz wszystko można wypisać na komórce, na komputerze, Pinyin jest szeroko dostępny, tak? Ładne znaki z niego wychodzą, jak się wytypuje, ale uważam, że pisanie ręczne jest równie ważne. Tak? Więc naprawdę bym zachęcała Państwa do tego, żeby tego nie omijać, bo to też niesamowicie rozwija mózg i nasze rozumienie języka, bo język chiński jest językiem przede wszystkim piktograficznym, to oznacza, że przekłada on jakiegoś rodzaju ideę poza takim jakby językowym brzmieniem, tak? I te idee są bardzo ważne do tego, żeby zrozumieć strukturę tego języka i też samą kulturę chińską. Dobra, już nie będę tutaj truć. Jeśli chodzi o mój egzamin TOCFL, to było dosyć wielkie, no może nie rozczarowanie, ale no niespodzianka, bo ja właściwie nie zwracałam na to za dużo uwagi, bo miałam dużo więcej innych rzeczy do robienia na uczelni, no ale zdać musiałam zdać, to było dokładnie rok temu. Przygotowałam się, jak przygotowałam się, powiedziałam Państwu, robiłam egzaminy przez stronę, tak, no i wiedziałam, że zapisuję się na egzamin komputerowy w formie CAT, czyli to są takiego rodzaju zadania podawane przez algorytm. To znaczy, jeżeli Państwo odpowiedzą dobrze na podstawowe, bo dostaje się od podstawy, mimo tego, że zaznaczyłam mój <laughs> poziom jako powiedzmy B2, bo nie chciałam nic wyżej, żeby się nie przemęczać. Także nawet jeżeli zaznaczyłam sobie poziom B2, dostawałam najpierw pierwsze, drugie zadanie z poziomu A. No i szybko poszło. I jak tylko komputer odczytuje, jak dobrze odpowiadamy i szybko odpowiadamy na podstawowe zadanie, zadanie nam trudniejsze. I dla mnie trudniejsze zadania pojawiały się już po 5 minutach egzaminu. Także mogą sobie Państwo wyobrazić, egzamin, na który chciałam po prostu pójść z luzem, skończył się egzaminem w niesamowitym stresie i ilość potu, jaka ze mnie wyszła, była też dosyć spora, ponieważ dostawałam bardzo trudne zadania, na którymi naprawdę nie chciałam się <laughs> wtedy tak mocno męczyć. No ale ostatecznie wymęczyłam po C1, więc jakoś się udało. Ogólnie rzecz biorąc, CAT jest dosyć fajnym egzaminem. Jak tak sobie pomyślę już teraz na spokojnie, to było dosyć zabawne, tak, ale no nie wiem, bo myślę, że jeśli ktokolwiek z Państwa by chciał się na to zdecydować, to dobrze by było się przygotować na to, że można dostać pytania naprawdę z wysokiej półki, na które się nie jest mentalnie chociażby przygotowanym. Tak. No i pod koniec powiem tylko tyle, że 活到老学到老, czyli nauka jakiegokolwiek języka, a przede wszystkim języka chińskiego, to jest syzyfowa praca trochę. I będziemy się z nią mierzyć przez całe życie, bo nawet jeżeli ja zaczęłam uczyć się języka chińskiego dobre w 2008 roku, no to już paręnaście lat temu, to i tak go wciąż się uczę, nawet jeżeli żyję na Tajwanie, nawet jeżeli rozmawiam po chińsku, piszę po chińsku i czytam po chińsku, to i tak bardzo dużo rzeczy się zdarza, które wychodzą człowiekowi z pamięci i potem trzeba sobie przypominać. Jeśli chodzi o No, środowisko zawsze pomaga, tak, ale przede wszystkim uważam, że język, nie, trzeba mieć takie podejście do tego, że zawsze się człowiek czegoś nowego nauczy i nie przejmować się tym, jak coś umyka albo czegoś się do końca nie rozumie, bo to jest całkowicie zrozumiałe. <laughs> Paradoksalnie. Także ode mnie to by było wszystko. Bardzo Państwu dziękuję i jeśli będą mieli Państwo pytania takie niekoniecznie podczas dzisiejszej sesji, jeśli chcą Państwo zapytać, czy a propos egzaminu, czy życie na Tajwanie, czy zdawanie na studia, no to zapraszam do kontaktu bardzo chętnie poprzez maila. Będę w stanie odpowiadać na jakieś tam szczegółowe pytania. Także bardzo Państwu dziękuję i to będzie koniec mojej prezentacji.